Cześć, Kuba.
Hej!
O matko.
Miałem przychodzić, jak będę miał pytania, więc mam pytanie, bo się założyłem z Łukaszem, drugim team leadem, czy na B dwa B jest okres próbny?
Dawaj. Odpowiedź konsultancka, to zależy. Ale co do zasady, czekaj, czekaj, czekaj. Co do zasady w umowie B dwa B okresu próbnego nie ma. Ale co ty w tym środku piszesz, to już od ciebie zależy. Wiesz, różne możesz rzeczy tam sobie pozaszywać jako osoba, która gdzieś będzie tworzyła taką umowę. Więc to taka jest odpowiedź. A wiesz, gdzie jest okres próbny?
Yy,
No.
na etacie?
Na etacie. Dobra, i to jest taki kawałek prawa pracy. Nieznajomość prawa szkodzi.
Szkodzi.
Niestety, ale i, i pomyśl sobie, jakie masz u siebie w swoim zespole rodzaje umów. To tak zrobimy taki, taką krótką wycieczkę po tych umowach.
Ale że teraz?
Oj, tak na trochę, tak szybko. Takie, pod, takie krótką pigułkę wiedzy, wiesz, bo to po to jest.
No mam B dwa B, mam dwie osoby na etacie i mam teraz takiego nowego, młodego gościa.
Dobra, B dwa B. Dobra.
On jest na jakimś umowie o dzieło, zlecenie, czy tam coś.
Okej. To idziemy po kolei i pójdziemy od tych umów, którymi tobie będzie łatwiej nimi zarządzić, ok?
Ale po co ja mam to w ogóle wiedzieć?
Bo to jest ważne z punktu widzenia biznesowego i ochrony trochę ciebie.
Nie?
Jako team leada. No tak, no. Wyobraź sobie, że masz człowieka, z którym ci się świetnie pracuje i takiego, z którym ci się słabo pracuje.
No mam.
No. <laughs> Teraz wyobraź sobie, że ten, z którym ci się pracuje świetnie, jest na jakiej na przykład umowie?
Na B dwa B.
Jest na B dwa B, czyli generalnie cały czas chcesz mu dawać pracę, zapraszać do projektów po to, żeby wam się dobrze to prowadzi, bo dowozi, bo jak jest potrzeba sprężenia się, to staje na wysokości zadania i dowozi pewne rzeczy.
Bo dowozi.
Nie chodzi na zwolnienia, albo jeśli chodzi na zwolnienia, to i tak w jakiś sposób wspiera całość projektu, nie?
Mhm.
I teraz wyobraź sobie, że w tym projekcie, który taki jest dynamiczny i dużo się dzieje, jest człowiek, z którym ci się trochę gorzej pracuje. I on jest na umowie
O pracę.
o pracę. Co to robi tobie? Masz człowieka, z którym ci się gorzej pracuje, on jest na etacie i wyobraź sobie, że ma takie poczucie, że jest przepracowany. Co on wtedy robi?
No nie wiem, dalej pracuję.
No, serio. Przyjrzyj się sytuacji. Czasami jest tak, że ludzie idą na urlopy. Biorą po prostu yy, na przykład zwolnienie. Z różnych przyczyn. To chociażby ma katar. W teorii ty z katarem pracujesz, on nie. Ma do tego pełne prawo. Etat pozwala mu na to, ponieważ go chroni. Etat chroni pracownika w różnych wymiarach. Na przykład ma Każdy z nas ma prawo chodzić na zwolnienie, natomiast statystyki mówią o tym, że osoby na etatach będą korzystały z nich chętniej i częściej. Hmm? Druga kwestia i drugim wymiarem etatu to jest kwestia, jak już ci się naprawdę źle z nim pracuje, to rozstania się z człowiekiem. I w zależności od tego, jak długo z nim pracujesz, tak długi okres wypowiedzenia masz, żeby go, żeby się z nim pożegnać. Ale to nie wszystko, że ty mu powiesz, wiesz, od dzisiaj to bym nie chciał z tobą pracować, albo nie wiem, nie przychodź już za miesiąc do pracy.
No czemu? No przecież jak nie idzie nam roz... praca, to...
No nie idzie wam praca, ale ty musisz mieć konkretne informacje, konkretne argumenty, żeby podeprzeć swoją decyzję yy, tymi faktami. W zasadzie nigdy nie wymyślasz. Zawsze masz konkretne argumenty, ale tym razem i w takiej sytuacji one muszą być sformalizowane. Na wypadek, gdyby człowiek chciał pójść z tematem do sądu. I wtedy będzie sąd absolutnie przyglądał się temu, co zostało wpisane w ten rozwód w cudzysłowie. To jest bardzo odpowiedzialna sytuacja, znaczy od sytuacji, która narzuca na ciebie wysoką odpowiedzialność. Żeby kiedy zapraszasz kogoś na etat, to zapraszasz go z pełną odpowiedzialnością. To znaczy bierzesz za tego pracownika odpowiedzialność, płacąc mu wynagrodzenie i ogromny podatek ze swojej strony, dając mu możliwości ochrony w postaci y, przeróżnych ubezpieczeń, możliwości brania L cztery, ale też tej ochrony przed zwolnieniem. Hmm?
Okej.
Pomyśl o tym, bo to kwestia tego, jak ty będziesz tym dalej zarządzał, natomiast y, warto po prostu mieć świadomość, tak wiesz, tak po ludzku. Jak zwykle.
No dobra.
<laughs>
No dobra, ale to chroni urlop, yy, jakieś tam chorobowe i tak dalej, to i, i, ile mają na tym etacie urlopu?
No to to jest właśnie to, że to się zmienia w zależności od tego, jak długi jest okres zatrudnienia, jakie jest wykształcenie, ale o tym ja Ci napiszę krótką, y, krótką informację.
Masz jakąś taką tabelkę?
Tak, będzie tabelka.
Nie zrozumiałem, potrzebuję.
<laughs> Będzie tabelka, natomiast pamiętaj o tym, że to, że dzisiaj Ci przygotuję tę tabelkę i to, że Ty będziesz miał to przejrzyście dziś zanotowane, to może się zdarzyć, że to po jakimś czasie ulegnie zmianie i na to trzeba zawsze zwrócić uwagę. Natomiast tam będą pewne wytyczne, które będą zwracały Twoją czujność w, niektórych, w niektórych obszarach, żebyś wiedział, o co pytać i w których momentach pytać. Więc co do etatu, co do umowy o dzieło, co do umowy zlecenia i y, umowy B dwa B, będziesz miał krótkie wytyczne. Hmm?
Dobra. A Łukaszowi mogę powiedzieć?
Ale pamiętaj,
Na B dwa B nie ma okresów próbnych.
nie, nie ma okresu próbnego.
Wygrałem. Dobra.
<laughs> Brawo ty.
Dzięki, Ola.